Jesteśmy w Poznaniu, na Strzeszynie, Strzeszynie Wojciech Orzechowski i Patryk Sobczyk.
Strzeszynie. Sobczyk Patryk.
Tym razem rynek pierwotny. W Poznaniu też ten rynek pierwotny mocno dominuje i nikt się nie boi tego rynku pierwotnego. I faktycznie tak jest, że jak nauczysz się flipować, to właściwie potem możesz przechodzić na różnego rodzaju rynki, możesz wynajmować, podnajmować, możesz robić najem krótkoterminowy, długoterminowy, ale faktycznie jak się nauczysz czegoś trudnego, czyli flipowania. Flipowanie najtrudniejsze jest na rynku wtórnym, na pierwotnym już jest troszkę prostsze, ale też wymaga ciekawych technik. Jesteśmy dzisiaj tutaj dlatego, że pokażemy mieszkanie przed remontem, no i widzimy się za jakiś miesiąc, półtora, jak dobrze pójdzie i Patryk nas oprowadzi, pokaże, jak to zrobił.
Patrycja prowadzi.
Patrycja oprowadzi, Patrycja dzisiaj kameruje, pozdrawiamy serdecznie. Patryk, co to za mieszkanie, co mi powiesz?
No generalnie y, jesteśmy w Poznaniu, więc chłopacy od szkoleń na, y, na rynku pierwotnym, czyli Maciej i Patryk. No tutaj weszliśmy na ich rynek, można powiedzieć, i y, nieruchomość akurat pozyskana za pomocą własnych kontaktów, nie, nie, za, nie za pomocą Patryka i Macieja. I co ciekawe, jeszcze jesteśmy w dzielnicy Patryka Sołtysiaka, więc tutaj ostro weszliśmy z butami. Jeżeli chodzi o nieruchomość, to mamy tutaj trzy pokoje w dzielnicy Strzeszyn. No i generalny stan deweloperski. Deweloper tutaj zadbał, żeby przyszłym mieszkańcom mieszkało się bardzo wygodnie. Dał tutaj fajne udogodnienia i, i wybudował w fajnej okolicy, więc naprawdę bardzo ciekawe.
Ja tylko może jeszcze dwa słowa takiego krótkiego wprowadzenia. Patryk Sobczyk i Patrycja Maleszka są tutaj liderami naszej społeczności w Poznaniu, a Patryk Sołtysiak, o którym Patryk teraz wspominał, no to również nasz lider, który rozpoczął tu budowanie tej naszej społeczności i grupy, a teraz z Maciejem Wellmanem działają na rynku pierwotnym, robią szkolenia i też uczą, przyuczają, jak kupić na rynku pierwotnym mieszkanie, też dostarczają perełki, no ale Patryk z Patrycją sobie sami świetnie radzą, no i właśnie tutaj mamy takie mieszkanie. Mamy tu pierwsze piętro, ile metrów?
Mamy tutaj pięćdziesiąt dziewięć metrów.
pięćdziesiąt dziewięć metrów. No i opowiedz nam jeszcze, jak chciałbyś tutaj to zaaranżować i zobaczymy, jak to później będzie zrobione.
Witam, witam. Co tak, opowiedzieć, jak chcemy zaaranżować tą przestrzeń, tak.
Tak, jak chcesz to zaaranżować?
Więc na pewno tutaj zrobimy taką część jadalniano-salonową. Zaaranżujemy tą ścianę, tak żeby troszeczkę ją podkreślić.
Pokaż, Patryk, nam tą ścianę teraz.
Pokaż tę ścianę. Bo to będzie ściana telewizyjna, więc
Na piotek
Tak.
warto, żeby jakoś fajnie ją podkreślić. Pójdziemy albo w tapetę, albo zrobimy jakiś fajny kolor z takimi jakimiś ozdobnymi elementami, także zobaczymy, co z tego wyniknie. No i kuchnia przede wszystkim. Kuchnia sercem domu, jak to wszyscy mówią. Zaaranżujemy ją w formie litery L. Będzie do samego sufitu, jasna szarość z ciemnym, drewnopodobnym blatem. Już akurat mamy dzisiaj to wybrane, bo był pan od kuchni na pomiarach. Nasz stolarz, bardzo dobry.
E, także myślę, że tutaj ta przestrzeń będzie całkiem fajnie wyglądać. No i ten taras myślę, że warto pokazać. Taras, balkon, no całkiem, całkiem duży, także no to jest fajna okolica, fajny widok. I dalej co? Dalej idziemy na pokoje?
I tak, pójdziemy na pokoje. Ja tylko jeszcze dodam faktycznie, że tutaj deweloper bardzo ciekawie się postarał. Co prawda Patryk znalazł tylko chyba dwie takie usterki, co do których można było się przyczepić, albo takie cechy tego mieszkania. Natomiast to jest bardzo fajne, widzę wielkie okna, wielki taras, yy, ogrzewanie sterowane elektrycznie, no i yy, dużo wywietrzników takich w oknach, które pozwalają, żeby to powietrze się wentylowało, nie gromadziło tu, szczególnie kiedy będzie aneks, żeby para uciekała i żaden grzyb nie powstawał. No to chodźmy i opowiadaj dalej.
Więc tak, tutaj mamy e, takie miejsce na garderobę, szafę, cokolwiek tak naprawdę można tutaj łóżeczko, czy łóżeczko, wózek bardziej dla dziecka.
Dobrze.
E, sypialnia albo pokój dla dziecka, jedno z dwóch. Myślę, że to bardziej pokój dla dziecka się nada, bo ten drugi pokój jest troszeczkę większy. Co jest fajne tutaj? E, pokażę może te okna, one są naprawdę tutaj ciekawe zrobione. Nie wiem, czy to przesunę. O, możemy sobie zasłonić, także bardzo fajnie może być, fajny klimacik. Okej.
No i mamy jeszcze prowadnicę już przygotowane pod rolety tutaj, zauważ.
Tak, mamy prowadnicę pod rolety, tutaj e, będzie włącznik zamontowany, będzie można sobie montować e, już samodzielnie, nie będziemy my tego robić. Rolety zostawimy do wyboru tutaj e, nowym właścicielom, żeby sobie wybrali, jakie, jakie potrzebują. Ale jakby całe wszystko jest przygotowane.
Dobrze, to przechodzimy sobie dalej i zobaczmy jeszcze tak, mamy korytarz i dochodzimy do łazienek.
No korytarz jest całkiem spory, tak. Tutaj mamy jedno pomieszczenie, które było, znaczy jest na razie jeszcze w projekcie jako toaleta z umywalką, ale my przerobimy to na pralnię. Można będzie sobie i włożyć i pralkę, i suszarkę, także jak będzie tu mieszkała rodzina, myślę, że to jest bardzo komfortowe wtedy, żeby korzystać od razu z suszarki, tak? Myślę, że to jest takie bardzo e, komfortowe. I mamy dużą, naprawdę dużą łazienkę. E, zrobimy wannę, tutaj gdzie stoisz, Wojtek, będzie wanna, naprzeciwko jest klasycznie lustro z umywalką, po prawej geberit e, w zabudowie. No zobaczymy, jak tutaj wyjdzie, nie chcę zdradzać szczegółów, zobaczycie na filmiku końcowym. E, I sypialnia. Myślę, że całkiem fajne w kwadracie i tutaj jest idealne miejsce na łóżko, dlatego że za nami, czyli tutaj jest miejsce na telewizor. A co sporo osób lubi? Lubi oglądać telewizję z łóżka. Także myślę, że to jest fajne, fajne miejsce na sypialnię właśnie. I tak samo mamy też przesuwną e, tą listwę, tą taką roletkę jakby.
Super, to nie przedłużamy więcej. Szczegółów troszeczkę Nam się na, nazbiera do kolejnego odcinka. Pewnie jak już to oglądacie, to ten odcinek jest przygotowany i to leci już w tle na zmianę. Ale tak to mniej więcej tutaj zostało zaaranżowane, przygotowane przez Patrycję i Patryka, także pozdrawiamy Was serdecznie. No i życzymy wielu takich pomysłów, jak oni tutaj mają.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy, pozdrawiamy i zapraszamy na spotkania regionalne, które organizują właśnie Patryk i Patrycja tutaj w Poznaniu. Możesz wejść na w w w kropka szkolenia kropka wiwn kropka p l i zobaczyć terminy szkoleń także w całej Polsce. Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zapraszamy jeszcze do naszej grupy na Facebooku poznańskiej i mamy również drugą poznańską grupę, która jest typowo o spotkaniach regionalnych, także wpadajcie i zapraszamy Was serdecznie.
Do zobaczenia. Właściwie to, to mieszkanie tak bardziej jego inicjatorem, autorem był Patryk, ale Patryk nie chce przyjść tutaj za tą stronę kamery, jest po drugiej stronie. Patryk, jakby co, to nas będzie wspierał, dobrze? Natomiast yy, właśnie, jak dzieliliście się pracą?
Znaczy pracą, tak zazwyczaj się dzielimy przy każdym mieszkaniu, czyli Patryk dane mieszkanie załatwia wszelkie formalności, jeżeli kupuje to sam na siebie, no to staje do aktu notarialnego, jeżeli na inwestora, to też uzgadnia z nim wszelkie współpracę. Natomiast moja rola zaczyna się od etapu remontu. Oczywiście wcześniej razem analizujemy taką nieruchomość, czy ona się zepnie, czy fajne pieniądze się na tym zarobi. Mniej więcej też oscylujemy, jaki będzie budżet remontowy, czas sprzedaży, ale ja oczywiście wkraczam od momentu remontu. Jestem tutaj na bieżąco z remontowcami, z firmami, od których zamawiamy materiały, z panem od kuchni, także wszystko, wszystkie ustalenia, jeśli chodzi o wykończenie, o kuchnię, łazienki i tak dalej, to już jest tu moja rola, home staging. No i sprzedaż to tak naprawdę prezentuję ja bądź Patryk, w zależności kto ma więcej czasu w danym momencie.
Jesteśmy na mieszkaniu, które jak widzieliście w poprzedniej części filmu było jeszcze w stanie wtedy deweloperskim. No teraz mamy piękny remont zrobiony. Cała operacja trwała około miesiąca, półtorej.
No myślę, że tak około miesiąca nam łącznie zeszło tutaj.
No i już mamy pierwszych odwiedzających, pierwszych chętnych, ale tak sobie przejedźmy szybciutko, takie wstawki zrobimy. Dokładnie tak jak wszystko było zaplanowane. Mamy kuchnię.
Tak.
Ile taka kuchnia w Poznaniu?
Tą kuchnię w zabudowie, jeśli chodzi o same meble, mieliśmy za osiem tysięcy czterysta bodajże wyszła nas ta kuchnia. No i później A G D to mamy standardowo, tak jak robi większość osób właśnie z Wiwnu, czyli piekarnik, płyta okap.
Tak.
Lodówka jest, jest wnęka pozostawiona na lodówkę. Jeżeli ktoś będzie chciał w zabudowie, no to możemy dać namiar do naszego stolarza.
Jasne.
Jakby nie robimy tej zabudowy z góry, bo stwierdziliśmy, że łatwiej jest wybrać sobie lodówkę pod siebie, jej metraż, czy większa może zamrażarka, czy lodówka, aniżeli robić ten korpus i ktoś na siłę się gdzieś tam musi do niego dopasować, nie?
Ja też jestem osobiście zdania, że lodówki i zmywarki nie daję. Zmywarkę daliście?
I jest miejsce też na sześćdziesiątkę, tak, jest całe miejsce, jest prąd.
Jest miejsce. Tak. Ja uważam, że miejsce jest lepszym rozwiązaniem, ponieważ Tych elementów gospodarstwa domowego nie widać i one jakby wielkiego wpływu nie mają.
Tak.
Myślę, że to, co jest najważniejsze, to jest okap, piekarnik, kuchenka.
To widać przede wszystkim.
My nie dajemy nigdy atrap, bo to jest no takie troszeczkę
To nie jest duży koszt takie A G D, a myślę, że robi też fajne wrażenie.
śmiesznie to na koniec wygląda i jednak sprawia, że to mieszkanie takie kiczowate trochę się staje, jak gdyby były atrapy. Natomiast zawsze można lodówkę, zmywarkę dołożyć, nawet gdyby pani negocjowała albo powiedziała, no ja bym kupiła, ale jakby tu wszystko było.
Tak. To też sobie właśnie taką furtkę zostawiamy. Jeszcze nie słyszeliśmy wśród oglądających takiej propozycji, ale myślę, że jak najbardziej jest to gdzieś tam możliwe i dla nas by to nie było problemem, jeśli chodzi o dostawienie tego.
Ok, czyli tutaj z drugiej strony mamy salon i miejsce na telewizor.
Tak.
Potem przechodzimy sobie do sypialni, tak ta sypialnia wygląda.
Najpierw mamy pokój po lewej zaaranżowany dla dziecka.
Tak.
Jak ktoś nie ma dzieci, może to być dosłownie na cokolwiek ten pokój. Dalej na lewo będzie sypialnia, na wprost mamy łazienkę. Po prawej stronie mamy garderobę, miejsce jest na dużą szafę komandora, na szafkę na buty, no jest duża przestrzeń. I dalej po prawej stronie koło łazienki mamy, tak jak wspominałam we wcześniejszym filmiku, mamy małą powierzchnię wydzieloną na pralnię. Zmieści się tam i pralka, i suszarka. Można również powiesić tam pranie, czyli sobie zrobić wieszaczki. Nie musi, nie, nie trzeba tego rozwieszać w łazience, co jest myślę plusem, bo nie, nie zagracamy, nie bałaganimy w tej łazience.
Super. Jaki kolor tu ścian mamy?
Więc mamy dwa, od, trzy odcienie de facto. Mamy biały, <laughs> czyli standardowo, mamy e, jasny taki beż tutaj w salonie, e, a jeśli chodzi o korytarz i sypialnię, mamy delikatnie ciemniejszy też beżyk, taki jakby pudrowy róż wpadający.
W pudrowy róż.
Tak, ale jest to taki ciepły kolor, no myślę, że mężczyznom też się spodoba, nie jest to typowy babski róż.
Jakieś duże problemy na tym mieszkaniu?
Nie, nie było tutaj żadnych problemów na tym mieszkaniu.
Macie dobrą ekipę remontową.
Tak, mamy dobrą ekipę remontową, terminową. E, nie, nie pamiętam, żeby tutaj akurat były jakieś problemy.
Co ciekawego,
Wykończeniówka, jeśli chodzi o deweloperów, jest dość przyjemna.
co ciekawego w trakcie jeszcze teraz robicie, realizujecie?
Teraz akurat już troszkę, jak ja to mówię, mniej przyjemniejsze remonty, bo mamy takie grubsze sprawy, czyli e, też i w kamienicy, i w bloku. Robimy typowo mieszkania pod pokoje na wynajem, mikrokawalerki. Na jednym trzy mikrokawalerki, na jednym będą cztery mikrokawalerki, na jednym mieszkaniu będzie sześć pokoi. No i zarezerwowaliśmy też dwa mieszkania w deweloperce, ale tam z remontem wejdziemy troszeczkę później, gdzieś we wrześniu. We wrześniu chyba wejdziemy. Pod koniec sierpnia chyba nawet na jeden. E, więc to już będą, jak, jak ja to mówię, przyjemniejsze rzeczy. A teraz jest, siedzimy w tych takich e, trudniejszych tematach, gdzie trzeba więcej e, porozwalać, na nowo ścianki postawiać, kurzy się. E, idziemy do przodu.
Ile naraz najwięcej projektów realizowaliście?
E, jeśli chodzi o remonty, to teraz mamy aktualnie właśnie te y, trzy, ten jest skończony. E, a jeśli chodzi ogólnie o projekty, kwestie czy też przekazywanie jakiejś okazji, czy na przykład e, mm, sprzedaż bez remontu, no to mieliśmy właśnie chyba osiem czy dziewięć jednocześnie wtedy tematów.
O, rano osiem czy dziewięć. A w jakim czasie każde mieszkanie od momentu zakupu średnio sprzedajecie?
Tak.
Po remoncie.
E, od momentu po remoncie.
Tak, czyli o, o, proces, cały proces inwestycyjny, od zakupu do sprzedaży.
Mhm. No więc tak, remont to zależy, bo tak naprawdę kwestia tego, jaki robimy ten remont. Czy to jest właśnie podział na te mikrokawalerki, czy to jest typowo deweloperka, bo deweloperkę jesteśmy w stanie wykończyć taki miesiąc, niecały.
Ale tak jak na przykład tutaj, no. Czyli od zakupu mamy miesiąc, ekipa wchodzi i ile na sprzedaż?
E, tak. Dajemy sobie standardowo jakieś dwa, dwa miesiące na sprzedaż, ale myślę, że ostatnio zdarzyło nam się sprzedać po dwóch tygodniach od ogłoszenia, także
Czyli kwartał, można powiedzieć, to jest tak optymistycznie.
myślę, że jest to do zrobienia, tak. No, jeżeli przygotujemy to w fajnym standardzie, to jest to rozchwytywane. A jeśli chodzi o te większe tematy, na przykład z podziałem na mikrokawalerki, tam trzeba sobie na remont troszkę więcej dać czasu i sprzedaż tam też już jest troszeczkę inny klient, bo klient inwestycyjny, więc czasami jest on szybciej, czasami trzeba poczekać, wynająć, więc
Yy, słuchajcie, no to wszystko wiemy, wszystko widzimy, no piękne mieszkanie, moje gratulacje, aby się szybko sprzedało. No i życzymy dalszych sukcesów. Pozdrawiamy, zasubskrybuj kanał koniecznie, obserwuj nas, pewnie w przyszłości jeszcze jakieś filmy będziemy od Patrycji i Patryka przesyłać.
pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia.